Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękujemy za przyjęcie zaproszenia na dzisiejszą konferencję. Mam tą niezwykłą przyjemność, żeby w dniu dzisiejszym w imieniu Komitetu Wyborczego Wyborców Koalicja dla Suwałk Bożena Kamińska zaprezentować kandydata na prezydenta.
Tak, mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi. Decyzja o starcie to jest, tak jak pani Bożena już wspominała, wróciłem z Warszawy. Wyjechałem do Warszawy po to, aby szukać lepszego życia. Zobaczyłem, że jest w końcu okazja do tego, aby coś rzeczywiście móc zmienić i kandydatura to jest to, gdzie można rzeczywiście spróbować swoich sił, iść i pokazać. Nie tylko mówić, nie tylko narzekać. Iść i robić. Jeśli tutaj będzie lepsze miejsce do życia, lepsze miejsce dla nas wszystkich do życia, no to po co Warszawa? Bądźmy w Suwałkach. Jesteśmy w końcu to już mój ród od 200 lat, więc myślę, że taka będzie moja to historia. Chcę tu mieszkać, żyć, założyć rodzinę, być bezpiecznym i szczęśliwym. I tak jak wszyscy Suwalczanie, myślę, podzielają mój głos. Dziękuję ślicznie.
Jest to osoba, która jest związana od wieków, można powiedzieć, bo blisko od 200 lat rodzinnie z Suwałkami. Tu się urodził, tu wychował, tu również ukończył wyższą szkołę, jeszcze wcześniej zawodową na kierunku bezpieczeństwo wewnętrzne. Był aktywną osobą również na uczelni, bo był przewodniczącym samorządu studenckiego. Uczestniczył w różnych wydarzeniach naukowych, również eventowych, więc tego doświadczenia nabrał. Swoją pracę zawodową również przebył tutaj przez różne instytucje i przedsiębiorstwa na terenie miasta Suwałki, pracując i fizycznie, i nie tylko. Był trochę w Warszawie, wrócił tu, żeby zakładać swoją działalność, zakładać tu rodzinę i tutaj dalej mieszkać. Myślę, że jest to bardzo właściwy Właściwa postawa, którą należy wspierać i motywować do tego, żeby inni również chcieli angażować się na pracę na rzecz tego samorządu miasta, w którym się urodzili, ale również, żeby mieli tą odwagę i chęć brania tej odpowiedzialności samorządowej, bycia w samorządzie również tutaj na miejscu. To osoby, które stoją za mną, ci ludzie, których ja oczywiście też nazywam pokoleniem Millennium Plus, zdecydowało się zawiązać ten komitet i poprosiło mnie o wyrażenie zgody na również firmowanie swoim imieniem, nazwiskiem. Również przekonało mnie, żebym startowała z okręgu numer 2, z miejsca numer 1 do Rady Miasta. Jestem przekonana, że również to moje doświadczenie bycia wcześniej samorządowcem, który pracował na rzecz miasta w różnych instytucjach, w harcerstwie, Młodzieżowym Domu Kultury, w Suwalskim Domu Kultury, będąc posłanką dwóch kadencji, siódmej i ósmej, swoim doświadczeniem, swoimi kontaktami będę naprawdę najlepiej, jak tylko mogła, służyła rozwojowi tego miasta na wszystkich płaszczyznach, i w dziedzinie kultury, i sportu, jak również i gospodarczym.
No co tu dużo mówić, już pani Kamińska <laughs> bardzo ślicznie mnie przedstawiła, opowiedziała, co trzeba tutaj wspomnieć w Suwałkach. Trzeba dla Suwałk zmian. Słyszałem od wielu ludzi, małoletnie dzieci nie mają swego miejsca. Przykładowo w plazie jest takie miejsce, tak zwane kulki, w których to małoletnie dzieci mogą się bawić. Potrzeba więcej takich miejsc. Następnymi kwestiami są sprawy środowiskowe, czyli na przykład spalarnia śmieci. Czyli jak ona będzie wpływać na środowisko, jak ona będzie oddziaływać na zdrowie ludzi. Będziemy poruszać te tematy. Sprawa przedsiębiorców. Coraz więcej lokali sialowych. Szpital miejski. Trzeba by było zrobić, żeby szpital nasz wojewódzki tutaj w naszym mieście, aby miał szansę na to, aby się rozwinąć. Tu potrzebnych jest kilka zmian. Wiadomo, że nie wszystko możemy, ale trzeba próbować, trzeba iść w tym kierunku. Jeśli już mowa o zdrowiu, to seniorzy. Seniorzy, którzy potrzebują leków, którzy potrzebują lepszej opieki zdrowotnej. Na to wszystko będziemy zwracać uwagę. Tak samo reszta ludzi, komunikacja miejska w Suwałkach, aby można było wprowadzić kolejne udogodnienia.
I najważniejsze, co teraz obecnie jest na topie w mediach, czyli obrona cywilna. Obrona cywilna i to, gdzie ludzie mogą w przypadku zagrożenia się schronić. Czy jest taka informacja, żeby dać ludziom informację, gdzie takie schronienia istnieją. A to nie jest tylko i wyłącznie w przypadku wojny, też w razie skutków pogodowych też taka informacja jest potrzebna. Obrona cywilna to nie tylko to. To jest także nauka i uświadamianie ludzi oraz szkolenia, w których to mogą udzielić pierwszej pomocy innym. Gdy człowiek zasłabnie na ulicy, dzisiaj słyszałem historię odnośnie starszej pani, co zasłabła i tylko jedna osoba dla niej pomogła po wielu pytaniach. Trzeba w to wprowadzać, żeby więcej ludzi umiało pomóc sobie nawzajem. To jest bardzo ważne. Dziękuję ślicznie dla wszystkich zebranych. Dziękuję Suwalczanie za wysłuchanie. Liczę na Wasz głos, a także zapraszam do kolejnych konferencji, na których to przedstawię więcej i dokładnie omówię punkty programowe, a także będę przedstawiał też członków Koalicji Komitetu Wyborczego Koalicja dla Suwałk Bożena Kamińska. Ja będę kandydował też na radnego z okręgu pierwszego, z miejsca drugiego. Dziękuję dla Was ślicznie. Wszystkiego dobrego.
A ja mam jeszcze pytanie.